We have
Mamy najbezpieczniejsze dostawy żywności na świecie.
in the entire world.
Najbezpieczniejsze dostawy żywności. Przypominam, że USA ma najbezpieczniejsze dostawy żywności na świecie. To śmiechu warte. Nasz system nie jest bezpieczny. Krojone owoce, melony, truskawki, jabłka w karmelu, pomidory, cebula, kurczaki. Wszystkie te produkty są prawdopodobnie skażone. To straszne. Całkowicie zdrowa, wysportowana 17-latka umiera 48 godzin później. To był koszmar. Zachorowała przez bakterię E. coli. Czy mogę założyć, że kurczak ze sklepu jest bezpieczny? Podstawowym założeniem powinno być, że zawiera patogeny takie jak salmonella i campylobacter. Istnieje 15 agencji rządowych, które mają regulować bezpieczeństwo żywności. Firmy spożywcze nienawidzą przepisów. Jedzenie staje się dla nich towarem. Zysk jest ważniejszy niż zasady. Konsumentów zszokowałyby niektóre historie. Rząd niewystarczająco chroni swoich konsumentów. Mają narzędzia, które mogą zachęcić przemysł do właściwego postępowania. Konsumenci nie powinni być odpowiedzialni. Niech wiedzą, że jest to nie do przyjęcia. Wtedy ustawodawcy zaczną działać w ich imieniu. Do końca życia będę płacić za to, że zjadłam sałatkę.